Witam Was na mojej działce. Narzędzia powyciągane. To można łapać się roboty.
Działa. Dobrze, sprawdzimy, czy ma to. Jeszcze te dwie. Dzisiaj robiłem szczemiona. Trzeba jeszcze uzupełnić wszystkie szalunki, poblokować je. Od dołu trochę piasku nasypać, żeby ich nie rozepchało. Wyłożyć folię i później zbrojenie robić. Tu już zbrojenie zacząłem robić. Wychodzi bardzo dobrze. Jeszcze z piętnaście sza-, szalunków muszę zrobić. A już poszło sto dwadzieścia. Sporo, nie? Ale to, to się fajnie robi.
Tak wygląda szalunek na dzień dzisiejszy. Jeszcze trochę zostało roboty. Trzeba uzupełnić go, poprostować, poblokować, obsypać od dołu. Tutaj już trochę zbrojenia zacząłem robić.
Miara. Ława ma siedemdziesiąt, a strzemiona trzydzieści. siedemdziesiąt, strzemiona trzydzieści. Środek to jest trzydzieści pięć. Tu czterdzieści pięć. Tak, bombon. Tu na równo sobie, albo to zostawimy. O tak. Strzemiona sześć i pół, co trzydzieści, to z dwadzieścia, z dwadzieścia dwa.